Dobra, siemandereczko, z tej strony Trixs. Dzisiaj was jak zwykle witam na moim kanale. Znajdujemy się na serwerku forty8.pl. To jest no najlepszy serwer oczywiście, jaki może być serwer 1.16 gildie. Nagrywam ten odcinek, no bo już startujemy 10, a czyli jak 10, za 10 dni, to znaczy 16, bo teraz kiedy to nagrywam to jest 6, raczej już prawie 7, bo za 30 minut będzie 7, ale jednak jest te 10 dni jeszcze, więc po prostu nagrywam, żebyście, nie wiem, to zostawili łapkę, napisali komentarz, bo ogólnie będzie losowanie na jedną rangę sponsor i jedną szóstkę. Szóstka no to no bardzo dobra rzecz według mnie i sponsor to jest najlepsza ranga na moim serwerze. Jedyne co trzeba napisać, to trzeba napisać sponsor, albo nie, czekaj, czekaj. Gram. Hashtag gram, coś takiego. No i tyle. No i w sumie zobaczymy, którego wylosujemy. Będę na początku losował szóstkę, a później sponsora, więc wszystko będzie wtedy, kiedy wystartuje mój live, a mój live będzie wystartuje on 16 o godzinie 17, to znaczy wtedy, kiedy będzie serwer startował. Na serwerze jest dodane troszeczkę dodatków, raczej nie wiem czy troszeczkę, ale no dosyć sporo poprawek i trochę dodatków. Jednych z takich rzeczy są na przykład blokada tworzenia kryształu, tak to się chyba nazywa, oko kryształu czy coś takiego. Już tutaj wam pokazuję, że jest zablokowane, chyba taki jest crafting ta. Jest po prostu, no nie da się tego skraftować, więc żaden chłop ci nie zrobi jakiegoś trapa czy coś w tym stylu, bo wiem, że da się trapować na tej wersji właśnie w taki sposób. Są troszeczkę poładnione tutaj kity, tak według mnie fajnie to wygląda, jest wszystko opisane, co ile może odbierać. Też jest tutaj napisane, kto to posiada ten kit. Kit posiada mini youtuber, youtuber i youtuber plus, więc tutaj jest wszystko tak, no według mnie tak wszystko czysto, fajnie napisane. Ale może tego seta nie chcę. <clears throat> I co? Jest jeszcze dodane blokada dropu z rud, to znaczy, że po prostu jak są jakieś rudy, na przykład takie, no to z nich nic nie leci. Takie coś było, ale tam był jakiś problem, że niektóre rudy można było kopać, a już to jest zablokowane. Nie wiem, czy to o tym ludzie wiedzieli, ale <laughs> ja takie coś zauważyłem, jak się bawiłem. Są też dodane banknoty. Jest większa ilość banknotów w banku. To znaczy, że możecie wpłacać i wypłacać większą sumę. Co? Ale czekaj, nie dam ci banknotów, uspokój się.
Możecie po prostu wpłacać i sobie wypłacać większą sumę, a to po prostu przyczyni się do handlu jakby główkami, bo ogólnie teraz na serwerze będziecie mogli sobie handlować główkami, których niestety jest zablokowane stawianiem, bo lagują na tej wersji chunki po prostu, więc są zablokowane główki, <clears throat> ale możecie na przykład taką moją główką, nie wiem, tam handlować, nie wiem, 500 zł czy ile tam, to już po prostu wy sobie ustalacie ceny, co nie? Za ile byście sprzedali małą główkę, a jest tylko drop główek 5%, więc no. Co jeszcze my tutaj mamy? Są dodane Kobel Xy i legendarne skrzynki, które może tutaj pokażemy z Seleventorem i jeszcze pokażemy blokadę tych rzeczy. Czekajcie, tutaj musimy pójść za linię. Dobra. Bo tutaj jest ogólnie wysoka górka. No i co? No i może na początku pokażemy, że się nie da rady stawiać beczek. Tak samo jak i skrzyń różnego rodzaju, tak jak na przykład skrzynia pułapka i zwykła skrzynia. <laughs> No i co? Są jeszcze kobeliksy dodane, które tutaj tak fajnie dropią takimi rzeczami bardziej pod potki, jak i w sumie legendarne skrzynie, które teraz fajnie pisze ci na czacie, czy otworzyłeś legendarną skrzynię i ogólnie takie rzeczy, więc to też jest takie, mi się wydaje, że po prostu na plusik. Oprócz tego jest dodane, znaczy tutaj akurat możecie stawiać legendarną skrzynię powyżej, co nie? Jest dodane takie coś, że jeśli wam wypadnie na przykład głowa Withera, o, widzicie, Seleventer otworzył Kobelixa, że jak na przykład wypadnie ci głowa Withera, to twoi koledzy z drużyny będą widzieli to, bo ci się wyświetli na czacie, że Trixs otworzył legendarną skrzynię i wydropił głowę Withera albo coś w tym stylu, co nie? Więc taka sytuacja. Co jeszcze takiego jest? Co jeszcze wam miałem pokazać? Aha, są jeszcze statystyki. Statystyki, które po prostu wam będzie pisało, ile zjedliśmy potraw, ile wykopaliśmy kamienia. O kurczę, tutaj akurat Seleventer dużo kopał sobie na szóstce, bo mu dałem do zabawy. To dużo nakopał. Ile minut byliśmy na serwerze i takie inne rzeczy. No i co? Aha, jeszcze tutaj jedna rzecz, którą bym chciał pokazać, że... O, tutaj Seleventer ciągle spami. Że kiedyś można było sobie po prostu spamić różnymi przyciskami czy coś takiego, lagować serwer. Aczkolwiek to było zablokowane nie do takiego stopnia, jak teraz jest zablokowane. Więc to też zostało zablokowane. Do rank zostało dodane, że jest ukośnik WB. Już nie trzeba Workbench pisywać, tylko ukośnik WB. Do dropu, kurczę, trochę tego dużo. Do dropu dodaliśmy piasek i usunęliśmy kobla, bo tutaj kiedyś kobla mogłeś sobie po prostu wyłączyć i włączyć, a teraz macie po prostu pod taki tutaj przycisk, że fajnie tak wam tutaj świeci.
Czy macie włączonego, czy nie. Tak samo jak do sklepu dodaliśmy jakby sell all, tylko że nie jest to pod komendą, tylko w GUI, bo mi się wydaje, że raczej mogę zrobić pod komendą, ale według mnie lepiej jest takie coś, żeby po prostu jak chłop sobie kopie nockę, żeby to jednak wszystko do skrzynek spadało, bo no bardziej to jest ciekawe, jak na przykład jakiś chłop się wbije i jakieś itemki sobie po prostu mu kradnie, czy coś takiego, a nie, to takie wbijanie do gildii będzie bez sensu, bo każdy będzie miał po prostu całą kasę w swoim sklepie. Po prostu będzie ciągle wpisywał sell all na skrypcie, jak będzie kopał. No i co? Chyba to tyle. Start 16, godzina 17. Mam nadzieję, że się widzimy. 16 to jest piątek. W sumie jak każda moja edycja startuje w piątek. Wiem, że teraz macie wakacje, więc może tam być troszeczkę mniej osób, ale aczkolwiek bym bardzo prosił za dużą aktywność. Bym chciał tutaj no po prostu pokazać, że jednak polski Minecraft jeszcze jest i że dużo osób w niego gra, tym bardziej na wersji 1.16, bo jednak na 1.8 jest większość graczy, więc tutaj bym też chciał poruszyć troszeczkę tą wersję i pokazać, że no nie trzeba grać tylko ciągle tego samego Minecrafta. No i co? No i chyba tyle, oprócz tego, że jeszcze mapa jest customowa. <laughs> A dobra, już za dużo wam gadam. Jeszcze jest kilka dodatków, ale co wam będę czas marnował. Dowiecie się już na serwerze, więc dzięki i elo elo.